Aż mi się przypomniało.
Co?
Znasz Vegetę, ale tego z Dragon Ball.
Aha, nie, z tego co robi tak.
<laughs> Bo on kula gluta z nosa. Nie, to ja widziałem taki filmik,
No.
takie post na Twitterze, gdzie była taka myszka Miki, nie? Trzymająca orzeszek. I obok niej było właśnie, była właśnie Vegeta, która się tak przestraszyła, robi tak, tak. No i, pyta, no i ktoś tam zadał pytanie, no i się spytali, czemu oni mają tą samą fryzurę, i ktoś napisał, lepsze pytanie to chyba będzie, czemu o, czemu Vegeta się, się boi ten, się boi o, orzeszka od mi, myszki Miki. Myszka Miki, możemy o tym pogadać. Haha, ten orzeszek jest pyszny. Ej, ej, a wiesz co?
No.
Na opakowaniach nie ma mojego głoda.
No już go nie będzie w ogóle.
Jak nie?
No nie, usunęli go.
Dobra, weź już nie żartuj. A, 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 ma.
No proszę, nie taki noż.
Mm, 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 mm. Wpierdzielamy pyszne jedzonko.
Chyba pyszny kropka P L.
Mikrofon jest odpalony. O, już działa. A, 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 bi, ba, bi, bum. Bum, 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 bum. Ue.
So it's got.
So yeah. A, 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 bi, ba, bi. No widzowie, bo mi jest smutno. Albo nawet nie.
I be popping bottles.
<laughs> A, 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 mm. Nie wiem, kto wybrał tą, tą muzykę, ale jest wręcz zarąbista. Taka. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Działa mikrofon, działa. Raz, dwa, trzy. <coughs> Nie musicie być na tym streamie, jest testowy.
A, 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 bi, ba, bi,
Popping glutek.
Bob! Było warto sobie kupić trzy paczki gum.
Pyszne kropka p l.
A, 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 bi, ba, bi. Hmm. Chcieliście A S M R, to macie. Włączę kamerę. Wow, patrzcie ludzie, moje gardło jest w telewizji, na live. Aaaa! A, a, a,
No i co tam jeszcze, no. Ja, ja się jej pytam, a koniecznie chcesz zdjęć? <laughs> Ja mówię, bo ja tu tak niekorzystnie bywam. Ja bym wolała jednak nie. <laughs> Ona się śmiała, no bo ja na tym zdjęciu bohowe dowody, Jezus Maria, to brzuch on ma, o Jezu. Boże święty. No, w każdym razie, no ja, że indeks będę miała indeks. No, to będę miała indeks. Ja, no oczywiście spodziewam się, że w tej klasie to będą same młode osoby, nie? <laughs> No, także wiem, wszystko się je.
Co już? A to tylko no,
Ja, no i pytałam się, nie, czy coś, czy tam kierunek. Ona mówi, nie, że tam na spokojnie, że fajnie panowie.
Lubicie widzowie fajne dźwięki? Mam dla was jeden.
No i że on taki
A to tylko no, no. Lubicie widzowie fajne dźwięki? Mam dla was jedną. Ja sobie takiego Xiaomi rozebrałem, bo mam zestaw do naprawiania. No i nie zgadniecie, na pokrywce było logo Apple'a z jakimś cinkciang znakami. Ej, właśnie. Słuchajcie. Standard. A, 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 bi, ba, bi. Hmm. Nie, ja mu usuwam moderatora i dam mu zarządzają... zarządzającego moderatora. Proszę bardzo. A, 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 bi, ba, bi. Bum, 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 bum. A Talking Ben wie, czemu może jak do niego dzwonię, to mówi no. Talking Ben. Bo Ben jest fajny. A, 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 a. Cały czas to samo. Nie.
Bratek co chce? Bratek co chce sprzedać moje dane osobowe. Chodzi mi o A W G, bo mi ciągle pokazuje powiadomienie. <gasps> Twoje I P jest widoczne! Kraków! Jesteś z Krakowia! Jesteś...
Krakowa.
No, Krakowa czy coś, nie wiem, jak mi się już spać chce. Like bro. A nie jestem stamtąd. A może jestem, może nie jestem.
On jest zawisły.
Eee, słuchajcie. Proszę słuchać. Ale fajna ta płyta główna. Zjeżdżaj. E, na niej mam zakończenie programu z T V P A B C. Witam. A, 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 b, mm, mm, mm. No, co to za gówno latające? <clears throat> Ej, nie wiedziałem, że jak się polubi reklamę na shortsach, to ona ci się pojawi w playliście Liked Videos. Łe. <clears throat> Ale ja się zadrapałem. Nie! Ja nie mogę! Akurat teraz. A to nie. To wina YouTube'a. Coś nam się gotuje.
I be popping bottles.
Bardzo fajna pioseneczka dla was, dzieci. Mam nadzieję, że wam odmieniła życie. Bo mi, bo mi akurat tak. Mini sklep. Co tam kupisz? Taki dupny smoczek, którym możesz rzucić w kogoś. Zamkniesz drzwi? N-Sport sklep, co se kupisz? N-Sport sklep, co kupisz?
What the fuck? Co to było? N-Sport Plus! Łuk. N-Sport sklep, co kupisz? Gówno. N-Sport Plus! Ej, bo w tej puszce jest jakaś pszczoła. A nie. To atrapa, którą dostałem. Wiecie, że są ap- a atrapy pszczu- pszczół? A, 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 bywa, mm. Ej, bo Lumax mówi, że mi zliknie imię. Jak mi liknie, to mam, to biorę telefon i dzwonię na policję, bez kitu. <clears throat> Bo mam takie prawo. A, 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 a. Pięknie śpiewam, widzowie, pięknie. A, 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 a.
Szukasz nowoczesnego
Nie, nie szukam debila. Ej, what the fuck? A, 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 b, b, mm, mm. Dobra, sam tego chciałeś. Lecisz.
Proszę bardzo. Czemu ja mam zamiast głośnika? Dobra. Proszę bardzo. Telefon. Tu jest telefon. Dobra. Zadzwoń. Widzowie, ja za chwilę się widzę. Bo to już jest... Bo już to jest kurwa jakaś przesada. Likować bez mojego pozwolenia to to już jest kurwa jakaś zabawa.